To jest chyba jego prywatna polityka, bo trudno odnieść wrażenie, by miała to być polityka polska, a już na pewno propolska. Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, w jakim to się dzieje kontekście sytuacyjnym. Znów jest tak, że to Donald Tusk, premier Polski, wychodzi przed szereg, wyjeżdża przed ten cały polityczny peleton po to, żeby prawda, w jakiś sposób zaatakować Donalda Trumpa. To jest kolejna sytuacja tego typu. A jednocześnie, jeśli się popatrzymy na stosunek administracji amerykańskiej do Polski, szerzej całej Polski, no to widać, że oni traktują nas w jakiś sposób bardzo szczególny. Wystarczy sobie przesłuchać lub przeczytać zapis wczorajszej rozmowy pana ambasadora Toma Rose'a z Mateuszem Morawieckim, która miała miejsce w waszej konkurencji. No to doskonale widać, że i środowisko Zjednoczonej Prawicy, w tym przypadku pan Mateusz Morawiecki, i strona amerykańska widzą pewne sprawy bardzo podobnie. I również Amerykanie widzą sprawy polskie bardzo podobnie do tego, co przynajmniej przez 8 lat usiłowała wprowadzić, w dużej mierze wprowadziła Zjednoczona Prawica. To znaczy, że rola Polski w regionie jest na tyle istotna, że ona, Polska, nie zniknie, nie znikniemy z radaru Stanów Zjednoczonych. Rolą Polski jest bycie mocarstwem regionalnym, którego siła emanuje na cały obszar Trójmorza, stanowiąc barierę pomiędzy zbliżeniem między Niemcami a Rosją. Przykro mi, że pan premier nie ma tej świadomości, albo ma i właśnie działa przeciwko temu, by tak się stało. Polska ma potencjał, by być hubem energetycznym dla całego Trójmorza. Polska ma potencjał, by być hubem militarnym, w tym przypadku jest dla walczącej z Rosją Ukrainy. Jeśli ktoś tego nie rozumie, jeśli ktoś nie chce skorzystać z tego, że mamy w tym momencie bardzo przychylną wobec nas administrację w Stanach Zjednoczonych, dzięki której możemy uruchomić procesy, których prawdopodobnie nie będzie dało się już tak łatwo zatrzymać naszym przeciwnikom, a w zamian wychodzi na konferencję prasową tylko po to, by no, w sposób raczej taki no, groteskowy, no bo tak to niestety wygląda, rugać prezydenta Stanów Zjednoczonych, gdy, zauważmy, Niemcy, Francja i inne kraje europejskie raczej z taką retoryką nie wychodzą. No to pytanie, w czyim interesie działa Donald Tusk?
Nie wychodzą. No właśnie.